Pewnego dnia to wszystko się zakończy. Ktoś zwycięży w wojnie, która zakończy wszystkie inne wojny. Broń zardzewieje, trawa odrośnie i nic po tym wszystkim się nie ostanie. Ziemia uleczy wszystkie rany, tak jak to robiła zawsze. Nas wtedy dawno nie będzie, lecz może nie zapomną o nas. Jeśli historia zapamięta choć jednego z tysiąca, to pamięć o nas nigdy nie pogrąży się w mrokach zapomnienia. O naszych ideałach, zmaganiach i śmierci. Gdy wreszcie ktoś już wygra tę wojnę, nie zapomną o nas. Ale zanim ten czas nadejdzie, nie poddamy się, spoglądając śmierci w oczy. Będziemy wciąż walczyć.